W momencie, kiedy walnąłem setkę i poczułem takie mrowienie, takie fajne, nie? Wtedy poszło nie tak, bo ja wtedy po prostu coś mi kliknęło w głowie i już był taki tunel, ja już nic mnie nie interesowało, tylko własna morda, nie? Nie interesowało mnie, co ona myśli, co ludzie myślą. Po prostu liczyło się to, żeby się nachlać. Gdzie nie piłem 3 miesiące i ja tego nie mogłem zrozumieć. Jak to jest, że ja nie jestem alkoholikiem, bo przecież nie piję codziennie, a się napiłem i muszę pić, nie? I poszłem w miejsce, które znałem, bo kiedyś tam byłem, czyli na Poplar, ale tym razem chciałem trzeźwieć dla siebie, nie? I ja się szybko dowiedziałem, nie? Dlaczego tak się stało. Dobrze, że się nie odezwałem na tym meetingu, bo chciałem powiedzieć, że jestem prawie alkoholikiem. Zrobiłbym z siebie debila. Był tam taki gościu, który podniósł rękę, nie? I mówi, mam na imię tak i tak, mam dom, mam żonę, mam dziecko, mam auto, mam pracę, nie byłem w szpitalu, nie byłem karany, nie byłem to, ale jestem alkoholikiem. Ja sobie myślę, co on pierdzieli, jakim alkoholikiem? Przecież to elegancki facet jest, nie? Moja wizja alkoholika to był malinowy dziadek, krzywy nos, zaszczany, pod sklepem. Ja taki przecież nie jestem, ja nie jestem alkoholikiem, nie? A tu osoba elegancka, na którą mogę patrzeć, nie? Bo ma fajną pracę. Akurat się złożyło, że to jest ta praca, którą ja w przyszłości będę wykonywał. I on mówi, że jest alkoholikiem. Jak to, nie? I dało mi to trochę do myślenia. Tydzień później wziąłem sponsora, bo po prostu samo to widzenie tych ludzi, nie? Że są szczęśliwi. Ja zaufałem temu, nie? I dobrze, że zaufałem, bo dzisiaj jest troszkę inaczej, trochę lepiej. Ale nie będę mówił o tym na razie, jak jest dobrze. Powiem wam o tej sytuacji na tym Poplar. I ja bardzo, wiecie, miałem problem z modleniem się, nie? Ja przyszłem jako agnostyk i ja miałem duży problem, nie? Z tą sugestią, że mam na kolana padać. Ja mówię, ale na kolana, ale po co? Przecież to nie będzie szczere. A mamy przecież być 100% szczerzy z sobą, nie? Uczciwość i to tamto. Ja mówię, jak ja będę uczciwy, jak będę padał na kolana i okłamywał sam siebie, że ja będę się modlił do jakiegoś Boga, w którego nie wierzę, nie? Stary, módl się, nie wnikaj, klękaj, nie? I myślę sobie, Boże święty, kolejny nawiedzony, o Jezu, sekta, nie? No i co? No i klękałem, klękałem. Minęły 2 tygodnie. Wstałem pewnego ranka, jakiś taki zadowolony, nie? Spoko, nie? Wszystko jakoś tak było dobrze. Potem miałem